Barwnego i wyjątkowo bogatego życiorysu, bielszczaninowi Józefowi Drożdżowi można jedynie pozazdrościć, ale na interesujące życie trzeba zapracować aktywnością, odwagą i ciekawością świata. Bohaterowi tego filmu żadna z tych cech nigdy nie była obca, a jego losy to jednocześnie kawał bielskiej historii. Józef Drożdż urodził się w styczniu 1918 roku, gdy Grzmiały jeszcze działa na frontach I wojny światowej. Z uśmiechem mówi więc o sobie, że jest starszy niż odrodzona Polska. Pochodzi z Kamienicy. Dziś to urokliwa dzielnica Bielska Białej, ale w dzieciństwie i młodości Józefa Drożdża była to samodzielna wioska, w której dominowali Niemcy. Jego rodzinny dom, który nie zachował się do naszych czasów, stał przy ulicy Orzeszkowej. Wielką, taką na całe życie miłością Józefa Drożdża stało się harcerstwo. Skautowskiego bakcyla łyknął odwiedzając starszego brata na obozie w Pewli na żywietrzyźnie. Wkrótce potem sam ubrał harcerski mundur. Szybko został drużynowym, a jego drużyna znajdowała się w szkolnym gmachu przy ulicy Słowackiego, w którym dziś funkcjonuje zespół szkół elektronicznych, elektrycznych i mechanicznych. Drużyna w, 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 w szkole wydziałowej, tam był… I, i drużyna niemiecka była tam, i polska. Przy szkole wydziałowej, bo wtedy byli, na początku były trzy drużyny, I, i, Czy po to Kościuszki w gimnazjum, no ale to była moja drużyna i w szkole przemysłowej była… przepraszam, księdź była w szkole przemysłowej, a u mnie była pułarskiego. Potem dopiero… W 1930 roku powstała w Mikuszowicach drużyna, powstała więcej drużyny. Bo to był początek, to znaczy harterstwo Bielsku już… Bielsku było, właściwie w Białej było pierwsze. W Białej było już w czasie wojny. K Kain taki był, założył żeńską drużynę. Ona trwała do wojny, trwała. A potem Męska powstała w gimnazjum masnika w 20 roku. Z czasem harcerska zabawa i przygoda zaczęły nabierać poważniejszego kształtu. Drog droszcz związany był przede wszystkim z działalnością społeczną harcerską i z tym, że był komendantem pogotowia harcerzy na terenie Bielska i okolicy. Komendantem został 24 sierpnia w 39 roku. Pogotowie działało w ten sposób, że przygotowywało harcerki i harcerzy później do obrony. Organizowało obozy, gdzie uczono młodzież służby medycznej, służby łączności, przekazywania informacji. To było dosyć dziwne, bo to było w formie zabawowej, w formie podchodów, ale było to potem bardzo przydatne już po wybuchu II wojny światowej. Pogotowi zajmowało się również obsługą uciekinierów. W Bielsku działało głównie w okolicach dworca kolejowego, gdzie organizowano były posiłki dla tych, którzy uciekali. No i przede wszystkim działalność informacyjna. 28 już było wiadomo, że ta wojna wybuchnie, to mieliśmy dyżur na kościele parafialnym, na poczcie w Bielsku, na lotnisku w tym, i tam już szarcerze pełnili służby, mieliśmy obserwacja. obserwacje. 31 nagle na komunikat w radiu, nie w Radio Polskie, ze za linii powstańcy, a okazało się, że Niemcy tam wzięli więźniów politycznych, oni zaatakowali i tym, że Polacy pierwsze zaczęli takie. Tak a o godzinie 4:30 czwarta kiedyś trzydzieści, w ten sposób czyszczernych zaatakowano kopertę i tam było wiadomość, że wojna jest. Ja udałem się do dyrektora Harlewskiego, do licencji Pagetzowa i pobrałem karabiny, bo tam były karabiny pełen, tam był zamon. I do szkoły handlowej, także harsze, byli uzbrojeni na mieście. To były prawie stare karabiny, ale tak. A amunciec mi zabrali u dyrektora Dajemla w Szkole Handlowej, bo im był palef Robertów, no to tak inaczej wyglądało teraz. W harcerzy. Tak. I do tego pogotowia się tylko ci to 16 lat skończyli. Młodszych mnie nie chcieli brać, no tak to chodzi i tak. I tak samo harcerki zrobiły swój dyżur i tam młode harcerki, no one na dworcu bielsku, na dworcu białej herbaty i ciasko tym potem uciekierą robiły. 2 września jeszcze jeszcze mi o 12 dostałem, dostałem mnie od policji, od komendanta policji z białej i on mi przekazał. Powiedział tak, ja proszę i on mi dał takie zaświadczenia że my jesteśmy pogotowi i tym myśmy się posługiwali aż pod luf. Policja się wycofała, wy, wy, to, tak i urzędy też. Wszystko, także ratusz był pusty i myśmy my tam siedzieli sobie 6 godzin byłem właścicielem ratusza. Pierwszy harcerz, który zginął na terenie Bielska, zginął właśnie dlatego, że pokazywał drogę cofającym się oddziałom Wojska Polskiego w stronę Krakowa. Postać druha piekiełki, którą upamiętnił pan Józef Droszcz jako harcerz, zupełnie nie była nam znana. Młodsze pokolenie już powojenne nie wiedziało, że ktoś taki był, co przeprowadzał wojsko polskie we wrześniu w czasie najazdu hitlerowskiego i wracając z gór, ten młody człowiek, chłopak 16-letni, został zaszczelony przez e, mieszkańców, e, być może Mikuszowic, być może Bielska Białej, ale na pewno nie mundurowych, czyli ci, którzy sprzyjali Hitlerowi, którzy sprzyjali najeźdźcy. Trzeba było ściągnąć te posterunki, prawda, z kościoła i tak dalej. Także się ściemniło i myśmy wtedy ruszyli ze śpiewem i tak elegancko i my a ulice były zatłoczone. Były zasłoczone, bo to od, od załodzia wszystko pędziło i krowy prowadzi i tak dalej, że ciężko się było przebić, także wojsko też miało trudności. Bielscy i bialscy harcerze dowodzeni przez Józefa Drożdża wycofując się na wschód przez Kęty, Kraków, Tarnobrzeg i Zamość dotarli aż pod Lwów. Po klęsce wrześniowej Józef Drożdż nie opuścił okupowanego kraju, lecz wrócił do Bielska. W pełnym Niemców mieście włączył się do konspiracji i brał udział w kolportażu podziemnej prasy. W 1940 roku, w znajdu przy znajdującej się za mną ulicy zamkowej, funkcjonował sklep papierniczy prowadzony przez Czesława Kochanowicza. Czesław Kochanowicz był gorącym polskim patriotą. To były powstaniec Wielkopolski w czasie okupacji, osoba zaangażowana w działalność podziemia. W prowadzonym przez niego sklepie nie tylko konspiratorzy zaopatrywali się. W papier, farbę, inne materiały potrzebne do druku nielegalnej, konspiracyjnej prasy, ale także w sklepie tym był no, punkt korportażu tej podziemnej bibuły. Niestety gestapo wpadło na trop polskich konspiratorów. W sklepie Kochanowicza 5 grudnia 1940 roku zorganizowano kocioł. W ręce Niemców wpadła wtedy duża grupa członków podziemia, nastąpiły aresztowania. Józef Drosz choć też zajmował się kolportażem podziemnej prasy i znał tych, którzy zostali aresztowani, nie obawiał się skutków tej wielkiej wsypy. Nie obawiał się tych skutków z prostego powodu. On zaopatrywał się w prasę gdzie indziej, w Czechowicach, i dlatego sądził, że no nie dotkną go konsekwencje tego, iż ci, którzy brali gazety właśnie tutaj ze sklepu Kochanowicza, zostali aresztowani. No niestety, okazało się inaczej. Wkrótce potem, 18 grudnia 1940 roku, Gestapo. Przyszło po Józefa Droszcza, aresztowało go w miejscu jego pracy. Pan Józef Droszcz pracował wówczas w stolarni, która funkcjonowała obok kościoła pod wezwaniem Świętej Trójcy. W siedzibie bielskiego Gestapo, która znajdowała się w dużej kamienicy przy ulicy Matejki, Józef Droszcz był nie tylko przesłuchiwany, ale i bity. A potem, wraz z innymi aresztantami z Bielska, pod eskortą bielskich gestapowców wysłano go do obozu koncentracyjnego w Oświęcimiu. Ani on, ani jego koledzy z konspiracji, ani nawet gestapowcy z Bielska nie mieli wówczas pojęcia, czym tak naprawdę był oświęcimski obóz. Mieliśmy ciężarowy wozyk, bo byliśmy na jak śledzie. Tak? Na stole stali ci dwaj i nas pozwieźli. No, piękna choinka z daleka wyglądała. jej bliżej, a pod tą choinką trupy. I to zrobiło wrażenie nie tylko na nas, ale na Etesmanach też. Bo oni w niedaleko, prawda, ale oni nie byli przygotowani, że takie rzeczy nie osiągną się w I później wpakowali do tego białego bloku, tam jest. Tam nas było, było wtedy sześćset, 600, Też my stali jak śledzi jeden koło drugiego. Na drugi dzień szliśmy tu, bo do kąpieli, tak. No i ja widziałem, kompania karna pracowała. I ja podleciałem do tej kompanii karnej, a to byli tacy, to tam dwa tygodnie najwyżej żyli, bez skarpetek. Raz nie dostały jedynie i taki gruby był ten ich kapłan. Całe szczęście ze mnie tylko oklon i puścił, bo normalnie bym się dostał do kompanii karnej, bo kto nawiązał kontakt, to tak. No ale ja jeszcze byłem w wtedy do Z, z jakiej miejscowości? Z Bielska. Z Bielska, czyli tutaj Niedaleko. A przedtem byłem tu na obozie PW z gimnazjum byliśmy tutaj. Tak. Pani Zbielska, ma Pan 92 A, lata. 92 No, co to, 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 to jest? 120. <grym <grym drożdż, jak godność będzie pani? Jak pana nazwisko pani Droższy, jak drożdże do ciasta. Czyli Droższy. numer no, okosowy 700. 7300. Tak. Lotki tak i to jest Też doniósł. Do niej złapali kogoś i u kogoś ją potem że miał ode mnie, musiałem się bronić. No miałem szczęście, rzadko, który miał wyrok, bo to wszystko to o karę śmierci. A gdzie pan był wyzwolony? Proszę? A gdzie wyzwolony? Matthausen Austrii. Matthausen Austrii. w Austrię. 1944 roku by pana przewieźli. W 2, proszę? Kiedy był pan do Matthausen przewieziony? O 1945. Bo ja ostatnio byłem w Sosnowcu. I w Mysłowicach byłem i tak dalej. Ja wędrowałem. Bo ja miałem dosyć długo śledztwo. Dużo zdrowia rzeczywiście. No, do tych 120, który zobaczyć. <laughs> tu brata mojego rozstrzelali. A tu pana brata rozstrzelali. i tak, teraz, Ja nie widziałem do końca. Kiedy mój mówię, to ci brata rozstrzelają, to ty głupoty gadasz, że mi brata rozstrzelali. Przy listu to niech, bo dom nikt nie żem się załamał. On miał części tysiące numer, tam 169. W tym jednym pokoju było 50 osób. Wcale jedno od drugiego była komenda Wirlegen. um, i trzeba się po trzy rzędy. Tak? I tak się na boku w spać. W rogu były ko ty, koce ułożone, prawda? ale w tych kotach było pełno wszy. I rano jak się obudził na wszędnoga i policzył, co zadał, 326 na, na liczbę. Jak widzimy, tutaj się, żeby no bo znów... To pewien czas tam do kąpieli, to była ciepła kąpiel niby, no i nagle się wracało. Po kilku miesiącach śledztwa Józefa Drożdża skazano na cztery lata ciężkiego więzienia. Przebywał w kilku więzieniach, a pod koniec wojny trafił do obozu koncentracyjnego Madhausen gusen Oryginalną obozową czapkę ma do dziś jako szczególną pamiątkę. Po wojnie harcerz z kamienicy wrócił do ukochanego Bielska. Do Wiesko ja wróciłem dopiero w lipcu, to był 13 lipiec i co mnie zaskoczyło, na granicy, co, Czesi nas grzecznie przyjmowali, muszę przyjść, jechaliśmy tydzień dwie bo te pociągi tak nie chodziły. Dostaliśmy, na polskiej granicy po to róży polskiej pani Żydówka jedzie, ma czekoladę i niej zabiera, musieliśmy go obić, bo zdenerwowali się, jak to, To je, wraca z obozu i tak, i do Czołowic dowiedli nas Amerykanie, Amerykanie jechali z nami, tak. A w Czowicach ja szybko dostałem, bo poznali mnie moi znajomi arterii i ja nie poszedłem na punkt zbiorczy tam. I na ten punkt te byli grzecznie obsługiwani, także nam zapowiadali tak, że jak wrócimy do Polski, to nas wszystkich na Sibier, tak? Ale się okazało, że nie, tak nie było. To znaczy był ten punkt przyjęcia w e, na, na, na obok dworca kolowego, a ja pojechałem do Bielska od razu ponieważ drugą oprócz harcerstwa jego pasją był sport więc zaczął studia na warszawskiej akademii wychowania fizycznego i został nauczycielem w zasadniczej szkole zawodowej nr 1 imienia Stanisława Staszica która mieściła się w szkolnym gmachu przy ulicy Sikorskiego zajmowanym dziś przez zespół szkół plastycznych z myślą o uczniach wielkich szkół którym brak sportowej bazy mocno doskwierał wraz z grupką zapaleńców podjął się rzeczy z pozoru beznadziejnej w sąsiedztwie Parku Słowackiego i Liceum Ogólnokształcącego imienia Mikołaja Kopernika, tam gdzie dziś funkcjonuje nowoczesny kompleks sportowy powstały w ramach programu Orlik 2012, a gdzie wówczas były nieużytki i ogromna stromizna, postanowił zbudować lekkoatletyczny stadion i mimo wielu przeciwności losu, społecznym wysiłkiem swoich przyjaciół i Bielskiej młodzieży cel osiągnął. Obok stadionu powstało boisko do koszykówki, które zimą zamieniało się w lodowisko. Dziś w tym właśnie miejscu funkcjonuje sztuczne lodowisko. Piacza nie było. Spijacza dostałem tylko na jeden dzień z BKS-u. Dlaczego? Bo potrzebowali otworzyć boisko na 1 maja i chcieli bieżnie wykończy. No teraz to, to młodzieży poszło i, i bieżnie przygotowali, za to stałem spójacz. A ci byli zadowoleni kierowcy, a ja im za obiady w internacie i oni za to tę całą ziemię wywozili. Jak miejska rada zauważyła, to dostałem pismo, że mam natychmiast wywieźć. Ja mówię, to nie inzięcie, tam był inżynier Wrubel, był kierownikiem tego wydziału, Ja mówię, no niech pan weźmie taczkę, ja wezmę łapatę nałożymy i na no powieść gdzie to wywieźć. Od końca lat 60. nauczyciele WF-u gremialnie zaczęli przychodzić tutaj w okresie wiosennym i jesiennym na zajęcia z lekki atletyki. To boisko służyło przede wszystkim takim szkołom jak Technikum Budowlane. Które jeszcze mieściło się przy ulicy Mickiewicza. Technikum włókiennicze, szkoła podstawowa nr 16, szkoła podstawowa nr 3, liceum, pierwsze liceum Ogólnokształcące imienia Mikołaja Kopernika, gdzie pracował słynny pan profesor Kurek, pasjonat lekkiej atletyki. To bojsko służyło również szkole gastronomicznej z ulicy Wyspieńskiego, młodzieży, Technikum mańczno elektrycznego Także zawsze to boisko było pełne młodzieży. Nie wiem, czy Państwo wiedzą, że pan profesor Droszcz, który przez 40 lat był prezesem Międzyszkolnego Klubu Narciarskiego, był również trenerem saneczkarzy. Pan profesor był pierwszym trenerem pana. Mieczysława Pawełkiewicza, olimpijczyka z Innsbrucka z 1964 roku, który zdobył szóste miejsce w zawodach jedynek. Pan Mieczysław Pawełkiewicz to dwukrotny wicemistrz świata, między innymi w dwójkach z panem Fenderem, to dwukrotny mistrz Polski. Oczywiście Józef Droszcz nie zapomniał też o harcerstwie. Drug Droszcz był zawsze bardzo aktywny. W działalnościach różnych. I w sportowej, gdzie to było jego pasją życiową, jest do dnia dzisiejszego, i w harcerstwie. Był kilkakrotnie komendantem chówca, harcerzy na terenie Bielska, i potem chówca beskickiego, po połączeniu bielska, z białą. I właściwie był jednym z inicjatorów powstania tej Izby Tradycji. Harcerstwa zawsze starał się zorganizować coś więcej, między innymi taką tablicę, by oni nie zginęli, nie zginęła pamięć o nich. To postarał się o zdobycie wszystkich danych i życiorysów instruktorów, którzy w czasie okupacji odeszli. Druh Józef y, Droszcz, nasz instruktor, naszego chówca, powiem szczerze, na, jak na swój wiek, znaczny ten wiek, odwiedza nas dość często w chówcu. Jest raz w tygodniu, w chówcu przychodzi tutaj, wszystkim uściska rękę, porozmawia ze wszystkimi, poklepie komendanta po ramieniu, ale czasami również zwróci uwagę, że coś jest nie tak, że on by widział to tak i tak, i dość często sugerujemy się jego słowami. i. I bierzemy to, to co on mówi do nas do, do serca, żeby, żeby ten hufiec działał lepiej, bo jest to jego, również jego hufiec. hufiec, którym przez tyle lat działał, tworzył. Samo to, że pozyskany jest budynek tego chówca w latach powojennych to jest w dużej mierze jego zasługa również. Samo to, że na wszelakiego rodzaju imprezach harcerskich, patriotycznych staje równo w szeregu z naszymi harcerzami, zuchami. Zawsze mówi, że jest harcerzem, i faktycznie jest to harcerz z krwi i kości. Harcerz, który, jak się mówi, na całe życie zostaje się harcerzem. Coś naprawdę wielkiego zrobił także Józef Droszcz dla podbeskidzkich ofiar hitlerowskich obozów zagłady i ich rodzin. Na cmentarzu komunalnym w Kamienicy z jego inicjatywy stanął pomnik poświęcony tym ludziom. Pomnik jest piękny, jako bryła, również na. No Zasługą tutaj inicjatorem, człowiekiem, który wydeptywał ścieżki do ratusza i do powiatu, żeby znaleźć fundusze na to, to był pan Józef Droszcz. Trudno się dziwić, że tak bogate i aktywne życie przyniosło Józefowi Droszczowi całą masę dyplomów, medali i orderów. Szczególnie ceni wśród nich ten przyznany mu przez dzieci order uśmiechu. Jest też dumny z faktu, iż Rada Miejska Bielska-Białej wpisała go do księgi osób zasłużonych dla naszego miasta. Kilkudziesięciu zasłużonych dla Bielska-Białej, którzy otrzymali uchwałę Rady Miejskiej takie, takie wyróżnienie, jest pan Józef Droszcz. I on naprawdę. Po stokroć zasługuje na to, żeby tutaj ten jego dyplom wisiał po wsze czasy, gdyż jest to człowiek, który dla tego miasta, dla społeczności bielsko-białej pod bardzo wiele zrobił. Józef Droszcz Bielsko-białą zna jak własną kieszeń. O swoim mieście zawsze mówi w ciepłych słowach. Pytany o to, czy podoba się mu dzisiejsze Bielsko-biała, odpowiada. Owszem, bo wszystkim się podoba.